Podlaska Chorągiew Husarska pokazała trochę tej pięknej, wspaniałej, bardzo ofensywnej, optymistycznej polskiej historii, czyli najpiękniejszą na świecie jazdę z elementami wyszkolenia. Pokazaliśmy kopie, szable, musztrę dla młodego audytorium. Tak jak wiemy, to są osoby z całego świata. Widzimy tutaj mój kolega też, kolega Paco, koń, jest z nami, więc myślę, że to była ciekawa, ciekawa przygoda dla tych osób. No a cóż, a historia polska jest jakby wielka, więc szczególnie ten XVII wiek, który był wiekiem zwycięskim, może uczyć się młode pokolenie, że można w sposób doskonały też i walczyć w wolności, prawda, krzewić polską kulturę, która też w tych stronach przecież była tak pięknie pokazywana przez te liczne dworki, zaścianki, a i naszą podlaską chorągiew husarską, która stacjonowała w Tykocinie, a której tutaj szefem i właścicielem był Jan Klemens Branicki.
Naun soro faru soro, naru soro faru soro, naru soro faru soro, so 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 wow.
Jesteśmy dzisiaj na drugim dniu Festiwalu Młodzieży Bez Granic w Różanymstoku. Zaczęliśmy dzisiejszy dzień pokazem grup rekonstrukcyjnych husarii oraz ułanów wczoraj. Przed nami koncerty naszych gwiazd. Aktualnie gra Karawana Bez Granic na bis, czyli taki projekt, który powstał od wczoraj. Nasi artyści z karawany zrobili taką nową, specjalnie dla naszych gości karawanę. A wieczorem o godzinie 19:30 zagra zespół Boom Boom Orkiestra, czyli dość znany w Polsce zespół rytmy bałkańskie, półfinaliści polskiej edycji Mam Talent. Na festiwalu w tym roku mamy około 200 osób, uczestników. Wyjątkowo zaprosiliśmy do udziału grupę z Ukrainy, z Białorusi, mamy w sumie około 50 osób oraz wychowankowie ośrodka wychowawczego, a także młodzież z powiatu sokólskiego, głównie ze szkół, dla których organem prowadzącym jest Starostwo Powiatowe w Sokółce. Ten festiwal nie byłby możliwy bez wsparcia finansowego, jak i starosty sokólskiego pana Piotra Rećko, ale także dofinansowany został z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego oraz z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, z programu Dyplomacja. Przed nami jeszcze jeden dzień festiwalowy. Jutro, tak jak przez te dwa dni, zaczynamy warsztatami i na zakończenie węgierski zespół Radio Warna.
Моя мила, музико, грай, та й моє серце пісню співай, грай, моя мила, грай, моя мила. Грай, моя мила, музико, грай, та й моє серце пісню співай, грай, моя мила, грай, моя мила.